Ach właśnie, dzisiaj dzień pisania piórem. Pan Atramentowy serdecznie zaprasza wszystkich pióromaniaków do kolejnej lekcji. Dziś fantastycznie świeci słońce, a więc na warsztat bierzemy literę F. Litera F będzie pierwsza, pierwszą, która oprócz zajęcia poprzeczek nad polem środkowym będzie nam wychodziła poniżej tegoż pola. I przechodząc do konkretów. F małe będzie składało się z trzech elementów. Łącznika, który w naszym matematycznym działaniu będzie się łączył z kluczką górną, która zejdzie nam do poziomu minus dwa. O. Oraz elementem trzecim będzie takie oto, taki łącznik z charakterystycznym akcentem w postaci wyraźnej kropy. Dążymy do tego, żeby małe f wyglądało mniej więcej tak. Lub w innej wersji tak. Duże F, podobnie jak duże D, zaczynało się będzie znanym już Państwu kształtem, czyli wężykiem. Pogrubimy i poprawimy proporcje.
Główny kształt F, czyli taki zawi- zawijaniec, zaczniemy z poziomu drugiego, zejdziemy do pierwszego i podciągniemy się do czwartego. Ale nie byłoby F pełnym, gdyby nie poprzeczka. Poprzeczkę stawiamy na poziomie drugim. I jeszcze raz. Wężyk, zawijaniec i poprzeczka. F w wyrazach bardzo wdzięcznie łączy się z następują, następnymi po niej literami. Zademonstruję Państwu, jak to wygląda w praktyce. Łącznik i kolejne litery. Dziękuję bardzo. Pan Atramentowy.